No, chcę krzesło reżysera zająć.
No, to nie przypadek, wiesz. Dobra, ale fajne krzesełko.
Fajne, nie?
Skąd takie krzesełko wytrzasnęliście?
Panie Shimano mi dał.
Z Shimano pan, ale fajnie.
Mm.
A tutaj Rival. To tak Shimano nie bardzo chyba, co?
No nie bardzo, dlatego...
<laughs> Ale krzesełko fajne.
Ale to Continental, więc Continental nadaje się też do tego... Do tego roweru, no.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Cześć i czołem, z tej strony Felcik i nie Felcik.
I nie felcik, i nie fa, felcik, i nie felcik, dobre.
<laughs> Podoba się dla mnie ze studia ekologicznego. Ja prosto z testów, nie wiem czy były, czy były, czy nie były.
I chyba świąteczne jeszcze skary masz, co?
Tak, bardzo fajne, bardzo cieplutko. O, patyczek, proszę dla ciebie patyczek.
Nie chcę patyczka.
Nie, nie chcesz patyczka, to ja na później zostawiam patyczka. Dzisiaj sprzęt y, totalnie nie z mojej beczki. Z mojej beczki to tylko kolor naprawdę fajnie się mieni.
Znaczy, nie wiesz, bo może jakiś dorośniesz do szosy.
Yy, co, co sugeruje, że nie będę miał żony i będę miał czas, żeby wyjść na rower.
To by się zgadzało, powiem ci, bo wczoraj był znajomy i mówi, że się niestety rozwodzi i sobie szosę kupił na, po, na poprawę nastroju. No, no takie, takie, takie fakty są.
No widzisz. <laughs> Takie życie.
Ale życie, życie jest nowelą.
Której nigdy nie masz dosyć.
E, przed nami Giant Propel Advance jeden, czyli rower w, klasyfikowany jako rower aero.
Nie no, aero, czyli mają być najszybsze.
Aero, czyli tak naprawdę to jest odpowiednik Madonki, aczkolwiek Trek Madon nie ma takiego roweru w tej cenie, bo nie ukrywajmy, w tej cenie, on jest tam około dwadzieścia dwa tysiące, jest wyceniony przez Gianta.
No tylko
Dostajemy tak, karbonowe koła,
i to naprawdę wysoki, wysoki stożek.
na stożku już, tak?
Ob, z przód i tył takiej samej szerokości.
Taki sami, to jest, i to jest właśnie plus, nie ma już tego, że jedno mniejsze, drugie większe.
Nie, żeby nie, nie...
Dostajemy srama Rivala bezprzewodowego, czyli tak naprawdę drugą w hierarchii grupę sramowską, która jest, kiedyś była pierwsza na bezprzewodzie, teraz jest to druga, bo teraz Apex wszedł na bezprzewodzie, ale jest napęd dwa biegi z przodu, dwanaście z tyłu. No tak, sztyca jest karbonowa, tak.
Diffuse, czyli ścięta z tyłu.
Tutaj to taki, taki diffuse już powiększony, ścięta z tyłu, no ale to aero profil, więc to musi tak opływać wiatr, nie?
Ale diffuse, czyli ma drgania małe pochłaniać, ma to pracować.
No,
Więc zakładam, że kierownica też jest diffusa, też karbonowa.
jest, ona jest taka, nie, ona jest aluminiowa właśnie i tu jest, i tu jest,
Nie? To jest aluminiowa? <gasps> Ojej. Zimna, aluminiowa. No to rzeczywiście.
to jest, powiem tak, naprawdę jedna z tańszych alternatyw rowerów aero, bo Polygon też ma fajny rower za dwie dyszki, który jest na Ultegrze D I dwa.
Ale
Kto co woli tak naprawdę, ale ma kierę karbonową monokoka.
tam.
Tu Giant poleciał z tym
Standardowym mostkiem, nie monokokiem.
Kowadłem tak naprawdę, bo niektórzy mówią, że to jest kowadło ten mostek, no.
No, wygląda no, masywnie, no.
Chociaż tu troszkę, troszkę im się poprawiło, bo tu kablinki idą w środku.
Tak, nie, kable są bardzo ładnie poprawione.
Troszkę lepiej to wygląda. Kiera jest aluminiowa, ale jest z parapetem.
Tak, z parapetem.
Powiem wam, owijka.
A to nie jest Supakaza nawet?
Nie, ale owijka jest, powiem wam tak na plus, bo ona ładnie się klei.
Nie, nie, tylko z daleka to wyglądało.
Ona się klei tak jak Supacaz.
A to giantowska owijka, czy?
Yy, tak, to jest giantowska owijka, ale jest na, na duży plus.
Giantowska.
Na plus jest też siodełko, tak jak kiedyś już wspominałem, Giant odrobił lekcję na przestrzeni lat i poszedł w te siodełka troszkę lepsze już. Rower stoi bez dętek, co jest ciekawością, bo każdy i tak po zakupie dokupuje dętki, nie leje mleczka, a wkłada dętki. Ja nie jeździłem na szosie bez mleka,
Nie, myślę, że są...
ja jeżdżę na dętkach. Nie jeździłem na szosie inaczej, nie jeździłem na szosie z mlekiem.
To, to...
Jeżdżę na dętkach.
A wśród naszych widzów są osoby, które jeżdżą na szosie bez dętkach? Dajcie znać w komentarzu, bo jestem szczerze powiedziawszy ciekawy. Bo to...
Niektórzy chwalą, bo na mniejszym ciśnieniu, ale jak złapiesz dziurę, to ci te mleczko i tak nie, one wyleci pod dużym ciśnieniem i nie zalepi.
No właśnie. Nie wiem, nie wiem.
No mówię, do, do endurance szos nie leje się, bo mniejsze ciśnienie się wali, tak? On stoi seryjnie na oponach siedemset na dwadzieścia pięć, ale jest szeroka obręcz w miarę, więc ta opona inaczej też się rozkłada.
Nie wiem. No tak, to też prawda.
W zestawie dostajemy, tak jak wam mówiłem już, no koła bezdętkowe, taśma na obręczach do bezdętki, wentyle do bezdętki i dwa koszyki.
Muszą być. Właśnie chciałem o tych koszykach. One są, co, dedykowane do bezpośrednio?
No ja właśnie też chciałem, bo kup... Tak, one są do propela, bo jest, ten ma inną szerokość, ten drugi ma inną, bo idą na dwie inne rury, ale ostatnio znajomy odbierał ten rower i specjalnie mu tych koszyków nie przykręciłem.
O właśnie to. Żeby nie widział?
No nie, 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 nie przykręciłem ich dlatego, że niektórzy nie chcą ich, a kupują inne, więc ja mu nie przykręciłem, mnie nie było, on odebrał rower, w domu przykręcił.
<laughs> Sprzedałeś na lewo?
No i nie pochwalił tych koszyków, bo mówił, wyglądają jak z drukarki trzy D.
No tak rzeczywiście, może rzeczywiście taki mat taki.
Tak, bo one imitują taki karbon, ale takie nie wiadomo co tak naprawdę.
Ale to plast, tworzywo sztuczne, tak?
No, tak jak miska plastikowa, w której sałatkę warzywną robisz, a potem nogi w niej moczysz.
To nie jest przecież carbon. O!
A po imprezie co inne...
W sałatce warzywnej można...
Nie, no sałatkę zjesz.
W sałatce warzywnej nogi masz.
Sałatkę zjesz.
Kapustka będzie jak ta lala.
Coś będzie z tej kapusty.
No będzie, co ma nie być.
Generalnie tak. Kolor, kosior.
Tak, tak. Sama rama, sama rama, yy,
Wyposażenie, kosior. Jest dopracowana, tu do Gianta nie ma co się przyczepić.
sama rama to jest ten sam, taka sama rama jak w najwyższym modelu.
Nie.
Nie.
Tam jest ta z tym masztem takim, gdzie tylko masz nakładkę, tak.
Aha.
Rama jest z karbonem.
Tutaj, tak. Myślałem, że no, no, no.
Yy, I tu podobno są zdjęcia gdzieś w necie, ja nie wiem, czy ja mogę mówić o tym, ale już jak zacząłem, to powiem, nic mi pan Giant nie zrobi. Giant wprowadza pod własną marką Cadex kierownicę z mostkiem monokoki.
I tu jak karbonowe.
Karbonowe czy karbonowe?
I jak oni to wprowadzą, no to to się ładnie tu wkomponuje wtedy, bo tutaj...
Ale nie, no nie ma co ukrywać. No dobra, to jest aluminiowe, mostek jest kowadło, ale linek w ogóle nie widać. To bardzo ładnie poprowadzone.
No nie, bo tu im troszkę lepiej wyszło niż w treku, tak?
To jest naprawdę, nie no, zdecydowanie, tutaj w ogóle nie widać.
Schowanie tutaj bardzo kolor ładny, piast na łożyskach maszynowych.
To jest bardzo, bardzo ładnie to wygląda. O, ten napis, dopiero teraz zauważyłem, że to nie jest e, czyste srebro, tylko takie e, mieniące się, szczotkowane, o, szczotkowany metal.
Mieniące się, szczotkowane, to jest szczotkowane, tak jak kiedyś było, szczotkowane aluminium. Mm, tak jak mówiłem, jest to dosyć ciekawa alternatywa dla rowerów aero w tej cenie. Ale mamy bezprzewodową grupę. Nie wiem, która firma ma jeszcze w tej cenie bezprzewodową grupę, daje dożywotnią gwarancję na ramę, daje koła karbonowe, stożki.
Nie, i ten rower naprawdę ładnie wygląda. Na żywo przynajmniej, tak.
Tak, i, i tak, on na żywo dużo lepiej wygląda niż...
No, no Giant, no, Giant no chyba to dosyć tak wysoko, topornie wyglądają same z siebie, ale no,
No nie jest taki łomowaty, ale tak jak każdy rower, każdy rower aero, on jest łomowaty tak naprawdę.
ale wy, wygląda szybko.
Kiedyś, kiedyś jak byliśmy z Kamilem na prezentacji pierwszych propeli, to za głowę się złapaliśmy, co to w ogóle jest. Takie kowadło postawili tutaj z takimi linkami, one tu jeszcze wchodziły. Jak się skręcało kiero, to to trzeszczało niemiłosiernie, powiem wam. No tu odrobili lekcję.
No,
Oczywiście nie muszę mówić, że ma sztywne osie przód, tył, bo to jest standard.
prowadzenie linek wewnątrz ramy, co już <laughs> totalnie jest standardem, to no,
Tak. Tu już, no niestety, to...
no przy przerzutkach nie musi być nawet linek, tak? Mamy dwa razy baterię.
No nie, i tutaj, i tu przy tych rowerach aero ładnie jak jest sram jednak włożony, bo, bo nie ma nigdzie tutaj...
Nie, no super to wygląda.
Tu masz wyjście na kabelek, nie?
Kabelków żadnych. Tak, jest wyjście na kabelek.
Jakbyś miał Shimano wstawione. No ale niestety tu...
Hamulce już w standardzie hydrauliczne.
No hydraulicznie niestety minęły te czasy, gdzie już znajdziemy hamulce szczękowe, ten, ale ten rower, wyobraźcie sobie, no, porównajcie sobie, może Felcik wrzuci zdjęcie pierwszych propeli. One nie miały typowych hamulców takich szczękowych, co opały tu, tylko one miały fałki pochowane tutaj. I był problem, jak komuś się wyhaczył ten hamulec, bo to nie był ani V-brake, ani to nie był hamulec <laughs> szczękowy.
No, wiem, wiem. Chyba Giant lubi takie swoje patenty.
To był patent, patent, tak, to był patent Gianta, więc problem.
Tak jak, tak jak te sztyce. Giant, pamiętam, miał jeszcze w tych szosach z przodu też linki wprowadzane, hydrauliczne hamulce z tym, tym takim...
Miał to o, kondukty, to się, no to w pierwszych tych gravelach w Anyroadach to był kondukt się nazywało.
No, to pamiętam, że było...
Tutaj, a tu taka bambuła wisiała, tu linki wchodziły, przechodziły w hydraulikę.
Tak, tak.
No tak trochę łomowato wyglądało, no ale to było z dziesięć, z dziesięć lat temu, no.
Tak, to... Ale Giant chyba... No, Giant chyba lubi takie swoje patenty.
Ale stosunek co do jakości chyba nikt nie jest w stanie tego pobić.
Ce... Cena, jakość tutaj naprawdę, no nie mówiąc o tym, że ten kolor mieni się tutaj w światełku.
Tak. No tutaj powiem ci tak, jakby ten rower był czarny, to on by biednie wyglądał.
No z daleka nie, nie widać tego tego. Tak.
Przez to, że on jest niebieski z tą Szczotkowanym aluminium.
A co z tym gradientem srebrnym na górze?
I tu taka ciekawa sprawa.
Bo mi się, bo mi się nie podoba, powiem ci tak.
No,
Napis spoko, ale ten gradient...
jakby tak zrobili, tak cały przechodzony, nie? A to jest tak ścięte. Nie wiem, nikt nam nie tego.
Yy, tu nawet widać jak rama obła aero.
No, jak jest obła, no generalnie. Ładnie to jest spasowane tutaj. Nie ma takich dużych szczelin jak w innych markach.
No to lu, lubi się błoto tam zbierać.
Coś chciałbyś się zapytać?
Dla kogo to jest rower? W sensie yy, rozmiarowo. Tutaj mamy rozmiar ml.
Wiesz co, mamy rozmiar M na L, ale ten, ten chłopak, co go kupował, yy, nie będę mówił imienia i nazwiska, to znana osoba w Białymstoku podobno jest.
Ale to jest Giant.
Yy, tak, bo tak ma na imię, tak mu dali na chrzcie, Stefan.
Pozdrawiam, Stefan.
Yy, ale nazwiska, tak myślę.
A skąd wiesz, że chrzczony? A? A? No, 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 kontynuuj, kontynuuj.
No to tak mu dali, no. On ma, miał metr osiemdziesiąt.
To już zdeptał się, że miał czas przeszły.
Metr siedemdziesiąt osiem, dziewięć.
Czy że urósł?
No dobra, metr osiemdziesiąt. I on wziął M-kę. On najpierw chciał M na L. Ja powiedziałem, że on się tu nie złoży do tego roweru i idealnie się strzelił w M-kę. Ja przy metr siedemdziesiąt pięć mógłbym jeździć M-ką, ale metr siedemdziesiąt, metr siedemdziesiąt jeden to ja bym sugerował S-kę już z propela. Tu jest długo.
Mostek.
Mostek jest długi, on jest taki, ten rower, taki powiedzmy klasyczny, tak górna rura jest taka...
No, dobrze oczywiście fitting sobie później zrobić po kupnie, bo tutaj jest, no, zejdzie trochę pewnie podkładek przy fittingu, też pozycja się poprawi, nie mówiąc o komforcie.
No przy takim rowerze wypada fitting zrobić.
To nie jest rower do przejażdżek do sklepu pięć kilometrów, tylko no właśnie.
No nie, bo to siadasz i walisz, walisz paręnaście godzin tak naprawdę, więc żeby nie zejść jak ja czasami zgięty w pół, jak paragraf.
I nie, nie wyprostujesz się później przez...
I jest problem potem z wyprostowaniem, ale naniosłem pewne korekty, jest lepiej.
<laughs> Przystosowana korba pod pomiar mocy.
Pod pomiar mocy, tak jak wszystkie korby ze stajni Srama. Srama.
Wszystkie, wszystkie już? Elektrycznych przynajmniej, co?
Z tych, no z tych nie ma już innych grup tak naprawdę, z Rivala i wszystkie, tak?
Z elektrycznych grup. No też to.
I te wyższe grupy już mają ten pomiar. Tu możesz go dokoptować.
Ale sam rower wygląda szybko. I z tyłu, i z boki.
No nie jest szybki, ci powiem. Jest szybki, tu od razu
Muszę ci na słowo się uwierzyć.
kolegi się zapytasz, Stefana.
Zapytam, tak, Stefana się zapytam.
Stefan ci powie, tu tak naprawdę po pierwszym zakupie większość ludzi opony od razu zmienia. Ja jakoś nie jestem przekonany do tego.
A czemu?
No nie, nie, nie leży mi to, powiem. Też bym niebieski, ale to nie habrowy jakiś taki, nie wiem.
Jaki to jest kolor? To jest niebieski? Jest fiolet? No też jestem ciekawy. <laughs> Producent nie podaje w jaki, jaki to kolor.
Oni tam podają kolor.
Zaraz zobaczę.
Ja tu powiem ci, tutaj felcik tak naprawdę te koszyki bym wywalił, nie? Ale wstawiłbym koszyki w takim kolorze. Coś ze srebrem, żeby było. Czarne ze srebrem.
Do tarczy srebro i koszyki srebro.
Tak. Czarne srebro.
Tak, rzeczywiście.
A, jakbym się już uparł, no to owijkę do wywalenia i supakaza czarnego ze srebrną końcówką albo srebrne gwiazdki. I wtedy tu czarna owijeczka w srebrne przejście.
Przejście takie, no, no to.
I to by ładnie się komponowało.
Ale nie, czarna owijka tu też daje radę.
No, no pewnie chcesz wiedzieć, ile waży.
Też dobrze wygląda.
I jak tyrka piasty Gianta, to jest giantowska piasta właśnie,
Mm, wiesz co, tu siedzi Giantowska, tylko nie wiem, kto im to robi tak naprawdę.
bo, tyrka, bo tyrkanie piast giantowskich się całkowicie zmieniło i poprawiło.
Możemy... Tak, zmieniło się na plus.
Już Ci wagę podaję, kolego.
Oczywiście, tak jak mówiłem, sztywne ośki. Korba jest aluminiowa, ja go tyrkam. No to, to tak.
Czego więcej chcieć? Nie.
Biedy nie ma, aczkolwiek ludzie, py...
No dziewięć na dziesięć? Ja tam specem w tyrkaniu nie jestem.
ludzie pytają, ludzie pytają, po co to tyrkanie takie głośne. Ja tam lubię, jak to głośno tyrka.
Nie, no to nie trzeba dzwonka, tylko do tyłu kręcisz.
Znaczy mnie, mnie to bawi, powiem ci.
Ile, ile obstawiasz?
On ciężki będzie.
Ciężki. Mhm. Co, koszyki plastikowe ważą? <laughs> osiem trzydzieści.
osiem trzysta...
osiem trzysta, no osiem trzysta, czterysta.
Powiesiem osiem trzysta pięćdziesiąt bez ugniataczy.
Bez ugniataczy, tak jest.
Czyli rozmiar M będzie ważył jakieś osiem dwieście, osiem sto pięćdziesiąt. Myślę, że tu opony troszkę masy nabijają i to.
No, mostek.
To mostek, mostek naprawdę nie jest to lekka rzecz. Tak. Co, teraz go powiesimy na tablicę.
O, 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 o.
No i co, no to, to podoba się on dla mnie.
Pamiętaj, że e, właściciel Stefan będzie oglądał i się obrazi, jak...
Nie, on jest...
Nie, no, no nie, jest za tani jeszcze.
No, tu nie mogę go. Nie wiem, czy ostatnio mówiłem, bo ostatnio sprawdziłem cenę nerek, o ile to chodzi. Jedna nerka kosztuje trzydzieści tysięcy. Więc sprzedajecie nerkę, macie propela, buty, Garmina i inne rzeczy. Sprzedając dwie nerki, macie Madonkę, ale nie możecie by, ale nie możecie żyć bez nerek.
Ale nie macie nerek.
Taka jest prawda. Patrzyłem też cenę trzustki.
<laughs> Że do, do, dołożyć do nerki jeszcze.
Horrendalna. Nie, horrendalna kwota cena. I też nie wiem, czy bez trzustki da się, ale cena trzustki to była czterysta tysięcy.
Co ty gadasz?
O ile dobrze mylę. Więc tutaj sprzedam nerkę tak naprawdę, no to wam wystarczy na, jeżeli to tak liczyć od topowych rowerów, średnio wyższą szosę sprzedam nerkę. Tak naprawdę.
No.
No. Ale to takie, wie, wiecie, takie przemyślenia. O.
E, o Jezu.
O, o Jezu, o.
Pamiętajcie.
Dzwonki, lajki, suby, rowery na platformach, kup bidon.
Bidon, bidon.
Tak, bidon kup. Do widzenia.
Do widzenia.